Cześć, z tej strony Koka.
I Wilas.
Witamy w kolejnym odcinku Sześciennych Przygód. Będzie to ostatni filmik na moim kanale w tym tygodniu, czyli zobaczymy się dopiero być może w środę albo czwartek. Wstawię odcinek Sześciennych Przygód albo hardcora. Zobaczymy. W tym odcinku y, zrobimy sobie... To mam już taki szkic tej skrzyni. Zrobiliśmy to z Wilasem poza odcinkiem i dzisiaj będziemy zajmować się dokończaniem tego, czyli zrobieniem podłogi, tam kilku skrzynek. Wilas, przepalasz tego? Yy, z tą slaby?
Mhm.
Idę już na górę i będę ci rzucał. Zostań na dole.
To nie.
Tak. Przepalasz to? Nie, jest trzynaście. czternaście. Masz dwadzieścia cztery. Co ty zrobi? Coś ty zrobił!
Musi tak być.
Nie musi. Co ty robisz?
Nie, musi.
Co ty robisz?
Zobaczysz.
Ja nie chcę patrzeć na to. Masz może łopatę?
To nie. Nie. O, no. To będzie szybszy.
Pewnie się zastanawiacie, dlaczego mam karę, ja wam powiem. Znaczy Wilas wam powie, napi- dam link do jego kanału w opisie. Może wejdziecie, znajdziecie coś dla siebie, zasubskrybujecie. Jeżeli jesteście, jesteście, może jesteście ciekawi, może nie, zobaczycie sobie.
No i jeszcze i tak mam filmik.
Yy, może Wilas jak będzie chciał oczywiście, to wam powie.
Powiem. <laughs>
Dlaczego mam karę.
A i tak niedługo będzie ten na moim kanale kod z koką, z kwoką.
Kwoka. Idź potem po pochodnie.
Nie. <laughs>
Tam kilofy, drewno i pochodnie. Po, po, po. Już mówiłem.
Masz. Co ty zrobiłeś w tej chwili? Jezu! Grać tu z takim koką. No. Zrobi. Zdawało mi się, że to oświetlaliśmy.
Któro?
A, bo ty... No.
Bo tu trzeba było posadzić.
Ech.
Zdawać mogło się zdawać, ale... Zdać. A nie <laughs> zdać.
Idiotyzm. Koki jest.
Idiota.
Nieznający granizm. Granic. <laughs> Granic.
Organizm?
<laughs> Organizm.
Czy organizm? Idiota.
Ryj.
Ryjek.
Kunkwacie.
Co? Impreza w chacie?
Jesteś taka impreza w chacie.
Co to jest za słowo?
Masz może...
Wiesz, że ten odcinek, wiesz, że ten odcinek muszę jeszcze wyrenderować i wstawić dzisiaj?
A co mnie to obchodzi? Co ty robisz?
Bo ja od jutra już nie mam komputera. Za karę.
Jak chcecie wiedzieć, piszcie do mnie na P W. Koka da tam link do, do kanału.
O, mówicie, musicie subskrybować.
<laughs>
Że się nie powie.
Nie.
Najpierw subskrybujecie, później się dowiadujecie. Nie no, żartuję. Takie żarty, koki.
Takie sucharki.
Hmm. Ej, weź tam układaj to na podłogę, ja ci tu rzucę.
Nie. Czekaj, Pałko.
Już poleciało.
Jak to zabrzmiało.
Co?
Już poleciało.
<laughs> Jaki łeb. Tylko ty masz takie głupie skojarzenia.
Nie, dwuznaczne myśli.
Czyli głupie skojarzenia.
Poleciało w sensie, że wiesz, że po prostu mocz.
Tak, <laughs> jasne.
<laughs> Nie śmiej się.
Uć! Nie wziął, no. Nie zajmuje się, kurde, nie wiadomo czym. Nie tutaj wajchą się bawi. Jak masz kilof, to tu przyjdź. Jesteś potrzebny.
Z Bereźniaku.
Jak masz kilof, to tu przyjdź. Potrzebny.
Nie.
Jesteś już potrzebny bardzo. Jezu, ile to pójdzie tego.
Grabież co?
Daj mi te pochodnie. Yy, nie pochodnie, tylko ten, no. Jak to jest? No. Zaraz sobie przypomnę. Daj mi, daj mi ten. Chwila, myślę.
<laughs> Dobra, dobra.
Skrzynię.
Nie mam.
Jak to nie masz?
Przynieś mi motykę lepiej.
Jak to nie masz?
Nie mam.
Jak to nie masz? To gdzie są te chyba piętnaście skrzyń, co zrobiłem?
Gdzie?
No dawałem ci.
Tobie chyba. Dawałem tobie jakieś.
Nie mów, że się spaliły. Idiota. Nie ma. Nie ma. Nie ma.
Ukradli.
Zrobię z dwóch staków skrzyń trochę. Dwa staki drewna na, trzy, na kilka skrzyń.
Żeś się bawił zapalniczką, frajerze, i mnie spaliłeś. Tak masz.
Ja cię spaliłem.
Tak.
Ja cię spaliłem.
Tu.
Tupak, y, Tupak żyje.
Jezus. Rej. Nic nie mów w ogóle.
Mam dwadzieścia pięć skrzyń. Przenosimy się tam.
No! Zostaw. No dobra, mam pochodnie. No co za cieć?
Wołaj.
Już!
Szybko robimy to. Mam pięćdziesiąt dziewięć nieprzepalonego żelaza.
Odbije się to na moim śnie gnoju.
Co? No, jesteśmy po krótkiej przerwie.
No to w środę, no.
W środę za tydzień.
Tak.
Chyba głupi jesteś, jak tu już koń kończymy. Ja i tak teraz nagrywam. Wystarczy tylko powkładać y, itemy do skrzyń i dokończyć podłogę.
No dobra. Dobra.
Dawaj szybko, Wilas.
To dalej.
Co dalej?
No nagrywaj!
Nagrywam!
No.
Jaki?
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 <laughs> O Boże, czy mu ktoś pomoże?
Zaciąłeś się?
Następny, kurwa. Kolejny to już będzie gleba. Bo czekaj, muszę sobie przynieść wodę. To chwilkę. Malutkie cięcie. No, już jesteśmy. Się dzień robi nawet. Wykończysz tą podłogę?
Jak mi dasz z tą słabę, to tak.
Dobra, woda.
Dasz mi?
Mhm.
Tutaj do cholery. No na górę wchodzi, no.
No, a skąd mam wziąć?
Z dupy.
Wyjąć, co nie? Wygrzebać.
<laughs> Z rowa.
Masz, lecą. Wiesz...
No.
<laughs> O nie! Zatrzymałem się na ostatniej drabince.
Idiota. No. No idioto!
To nie moja wina.
Mm, ja nie mam czasu.
Mam, no. <laughs> Masz połowę. Bo to wszystkie.
Nie siorb szmato.
Ja piję.
Jak fleja.
Przez słomkę. Nie muszę, zabrakło.
Nie. <laughs> No nie wierzę.
<laughs> Co robi? Mam pomysł.
Ja też. Ty nie miej. Ty masz głupie pomysły. Osiemnasta.
Już chyba rozkminiłem twój pomysł. A, o osiemnastej. Już nie będzie tego intro.
O, miałem chujowe. Koka robił. <laughs>
No.
No i...
Krzywo. O.
Krzywa to jest twa morda.
Dobra, no to subskrybujcie, komentujcie, oceniacie. Dziękujemy za wysłuchanie. I widzimy się za tydzień. Najgorszy tydzień w moim życiu. Bez komputera.